Witam. Dziś chciałbym zaprezentować Państwu kamerę P pięć Wi-Fi. Jest to młodsza siostra kamery P pięć Pro. E, zanim otworzę pudełko, zanim zajrzymy do środka, muszę zaznaczyć, ta kamera nie posiada, e, możliwości podłączenia poprzez P O E, czyli jest to kamera typowo bezprzewodowa. Po otwarciu pudełka oczywiście standardowo instrukcja obsługi w języku polskim, pisana przez nas. Następnie antenka Wi-Fi. Oczywiście antenkę przykręcamy do kamery tuż przed, przed wstępną konfiguracją, żeby, żeby kamera mogła wykryć dostępne sieci Wi-Fi i się do nich podłączyć. Dalej kolejno zasilacz. Standardowy zasilacz dwanaście woltów, długość przewodu to około trzech metrów. Krótki kabel sieciowy, e, dzięki któremu możemy skonfigurować kamerę. Możemy to zrobić przez aplikację mobilną, e, lub właśnie podłączając kamerkę do naszego routera bezprzewodowego tym, e, tym kabelkiem. Tutaj mamy złączkę R J czterdzieści pięć na wypadek, gdyby jednak podłączyli Państwo kamerę na kablu i nie korzystali z Wi-Fi. Oczywiście śruby i kołki montażowe to już po skonfigurowaniu kamery, tak aby łatwiej nam było ją zamontować gdzieś, gdzieś na ścianie. Kamera P pięć Wi-Fi, wersja również pięciomegapikselowa, również wyposażona w głośnik i mikrofon z funkcją interkomu, czyli możemy mówić do kamery i ktoś, będąc w pobliżu kamery, będzie, będzie mógł nas usłyszeć. Kamera posiada diody podczerwieni z możliwością doświetlenia terenu na odległość do czterdziestu metrów. E, Jak wspomniałem wcześniej, troszeczkę młodsza siostra P pięć Pro, także te funkcje będą cały czas tutaj dostępne, jednakże troszeczkę, e, troszeczkę inne. Kamera również, e, posiada stałą ogniskową, czyli nie ma tej funkcji, e, motor zoomu. Em, Jest to dwa i osiem milimetra, czyli kąt widzenia kamery tutaj będzie około stu dziewięciu stopni. Jak Państwo również widzicie, jest zupełnie inny, inne rozwiązanie klosza kamery. Jest to, jest to po prostu pleksi, twarda pleksi. I P sześćdziesiąt sześć, czyli też vandal proof. Konstrukcja również całkowicie metalowa, oprócz klosza pleksi. Kamera posiada wewnętrzny slot na kartę S D, czyli należy odkręcić po prostu kopułkę kamery i będzie można włożyć do środka kartę S D o pojemności do stu dwudziestu ośmiu giga w klasie dziesiątej, co najmniej klasie dziesiątej. Kamera również posiada przetwornik Sony i umożliwia kodowanie obrazu w, e, przy użyciu kodeka H dwa sześć cztery lub H dwa sześć pięć. Em, co jeszcze mogę powiedzieć o tej kamerze? No, jest ona troszeczkę, troszeczkę mniejsza, prawda? Także mniejsza, troszeczkę zgrabniejsza niż, niż jej większa siostra. Em, cóż, to by było chyba na, na tyle. O, jeszcze wspomnę tylko o tym, że, e, montaż jest dość prosty. Odkręcamy jedną śrubkę, zdejmujemy blaszkę, blaszkę przykręcamy do ściany, następnie zakładamy, zakładamy kamerę na blaszkę i dokręcamy śrubkę. To tyle. Naprawdę tutaj nie ma, nie ma żadnych, e, żadnej większej filozofii, jeżeli chodzi o zamontowanie kamery na ścianie. Wykorzystujemy aplikację CamHi Pro, również aplikacja jest po polsku, spolszczenie jest robione przez nas.